Joanna Nagel, Boski Wizaż.
I Beata Mądra, Kobieta Nowej Kultury.
Dzisiaj chcieliśmy poruszyć taki temat, który jest związany z Waszymi pytaniami do nas, bo Beatko, często kobiety pytają o to, jak odkryć swoje talenty, czy one w ogóle mają jakieś talenty, mają wątpliwości, czy one mają w ogóle jakieś talenty. Co Ty byś poradziła, jak Ty to odkrywałaś?
Mhm. Pierwsze co, powiedzą Ci o tym ludzie. Dobrze to zrobiłaś. Jak się fajnie z Tobą rozmawia. Oj, przy Tobie to jakoś odpoczywam. <laughs> Albo ojej, jak Ty ładnie piszesz. Czyli zbieraj takie dowody, bo my po owocach poznamy. I Ty nieświadomie owocujesz. Jeszcze nie panujesz nad tym dzikim ogrodem, <laughs> ale tak jak w tej książce Tajemniczy Ogród, on rósł mimo wszystko, nawet niezauważony. On cały czas się rozwijał i w Tobie są pewne takie zadatki. Każdy jest utalentowany. I już ktoś kiedyś o tym powiedział, tylko może nie zwróciłaś uwagi albo zaprzeczyłaś.
Mhm. Ja myślę też, że jakby <clears throat> trochę w dzieciństwie mówimy o talentach w kontekście malowanie, śpiewanie, takie, taka jakaś sztuka, tak, że jak pięknie malujesz, pięknie śpiewasz, nie wiem, pięknie yy, piszesz, o, masz dar do pisania, to jest wielki talent, albo do sportu, nie?
Mhm. A, tak. Mhm.
A jak już nie, no to, to już, no to już nie masz talentu.
A, tak, sport. To jesteś zwyczajną, prostą dziewczyną.
To jest też, tak. I to też jest pewnie jakiś powód, przynajmniej u mnie taki był, że, że też yy, kiedy szukałam tych talentów, to tak nie było takich oczywistych, nie? Więc y, moim też y, takim sposobem jest szukanie takich nieoczywistych talentów. Nie, że ty jesteś jakoś utalentowana muzycznie, sportowo czy, y, czy jakoś y, artystycznie, tylko po prostu twoje cechy charakteru są twoim talentem. Wszystko, co mamy, co w nas Pan Bóg włożył, jest talentem. Ja nawet uważam, że ten moim talentem jest wygląd. Tak? W sensie takim, że to, jak wyglądamy, przecież możemy być samym wyglądem predestynowane do jakiegoś na przykład sportu, nie?
Tak, tak. Mhm.
Albo tak jak drobne dziewczyny na przykład pójdą na balet, te, te bardziej wyższe na przykład pójdą do koszykówki, no bo już do tego baletu nie, tak?
Mhm. Tak.
Czyli już sam wygląd jest pewnym talentem.
Tak, ciało.
Już to, co masz w sobie, sposób poruszania się może być talentem, yy, sposób mówienia, nie wiem, śmiech, yy, dla kogoś na przykład yy, yy, Będzie, będzie go zachwycało, jak ty się śmiejesz, na przykład będzie lubiał i, i jak ty się śmiejesz, albo jak sposób mówienia.
Mhm. Mhm.
Też często ludzie mają głos, który sprawia, że się ich dobrze słucha, nie? Że mogliby nagrywać jakieś...
Mhm. Tak, audiobooki, tak.
Tak, tak. I jakby talentem może być dokładnie wszystko, nie? To, że jesteś osobą wycofaną, trochę taką bardziej z dystansem, to sprawia, że może lepiej obserwujesz rzeczywistość, jesteś uważniejsza.
Mhm.
A to, że jesteś osobą bardziej taką do przodu, bardziej taką energetyczną, to może pominiesz pewne rzeczy, ale znowu y, ty będziesz działać, będziesz tą iskrą, nie?
Dobrze, tak, energetyczną, dynamiczną <laughs> i gwałtowną. Tak. Mhm. Tak, tak.
Więc jakby Najgorsze, co możemy zrobić, to stwierdzić właśnie, ja nie mam talentów, ja się do niczego nie nadaję. Wręcz to jest moim zdaniem złe, bo w Biblii jest opo- przypowieść o talentach.
Mhm.
Pan Bóg stworzył nas wspaniale, doskonale i każdemu dał talenty, więc mówienie o sobie jako o beztalenciu to dla mnie <laughs> nawet taka trochę obraza Boga, tak?
Mhm.
Że On stworzył cię takie beztalencie.
Tak, tak, tak. Mhm.
No jak?
Tak.
Nie mógł stworzyć, tak?
Zaprzeczanie trochę w ogóle istocie stworzenia, bo jeżeli Bóg jest kreatorem, który nie powiela swoich dzieł, jest mistrzem i każdy jest arcydziełem, czyli niepowtarzalnym jakby wyrazem siebie, nie ma drugiej takiej osoby, może być podobna, ale linie papilarne o tym mówią, prawda, nasz kod genetyczny, który jest nawet we włosie, to jak bliźnięta się różnią szczegółami, prawda, cechami charakteru.
Mhm. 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 Dokładnie. Mhm.
I z jednych rodziców każde dziecko inaczej utalentowane, ukształtowane, bo ob- obdarzone. Talent jest obdarowaniem, jest darem i jest zadaniem.
Mhm.
I y, myślę, że możemy przejść do tego drugiego. <laughs> Jak to jest, że wiele kobiet nie podejmuje siebie? Nie podejmuje siebie w kontekście, że ja mogę coś wnieść do tego świata.
Mhm.
Tylko jest się ciągle biorcą, takim obserwatorem cichym tego, że wow, ktoś robi karierę, ktoś się realizuje, a ja taka cicha, co ja mam?
No.
I to zaprzeczanie.
Mhm.
I nie można wyjść z cienia.
No tak, to o czym mówisz też jest dla mnie takie, nawet powiedziałabym smutne chwilami, jak słyszę od kobiet, które na przykład są w kościele, żyją z Panem Bogiem już tam, nie wiem, dwadzieścia lat, dwadzieścia parę, czy nawet kilkanaście, i one mówią, że one nie wiedzą, jakie mają talenty, nie wiedzą, do czego się nadają. To ja, przepraszam, ale rodzi się we mnie takie pytanie, no to o czym ty rozmawiasz z Bogiem na modlitwie, tak?
Tak.
O czym ty, o co ty go pytasz? Jeżeli przez dwadzieścia parę lat nie zdołałaś go zapytać, Panie, jakie ja mam talenty?
Tak.
W co ty mnie wyposażyłeś? Przecież On to wie najlepiej.
Mhm. Tak.
I to jest dla mnie takie, naprawdę, jeżeli, nie wiem, dziewczyna nie, nastoletnia nie wie, jakie ma talenty, no to to jest proces, tak, to jest proces poznawania, ale właśnie wtedy my poznajemy, a jeżeli ja mam czterdzieści parę, pięćdziesiąt lat i dalej nie wiem, jakie mam talenty, to coś poszło nie tak, szczerze mówiąc, tak?
Tak. Coś tutaj nie ten tego.
Zwłaszcza jeżeli jestem osobą wierzącą, wierzę, że Pan Bóg mnie obdarował, że, że każdego z nas y, obdarował, że każda z nas ma zadanie do wypełnienia. No to hello, <laughs> kto za ciebie wypełni to zadanie, jak ty nie odkryjesz swoich talentów?
Tak, właśnie, nikt. Mhm.
Zwłaszcza, że, że y, dokładnie każdy jest wyposażony tak wyjątkowo, że jak my nie wypełnimy swojej misji, no to nikt tego za nas nie zrobi.
Mhm.
Więc y, dlaczego tak, a dlaczego tak jest? Moim zdaniem ze strachu.
Mhm.
Bo jednak odkrywanie swoich talentów i wychodzenie z czymś, co nie zawsze ym, Co czasem jest takim, jak to się mówi w tym całym rozwojowym świecie, wychodzenie ze strefy komfortu, to jest trudne, bo my nagle musimy zrobić coś, od, taki odważny krok, nie, do przodu.
Mhm. Tak.
Wyjść z czymś do ludzi, z czym do tej pory się może nie pokazywałam. Bo często jest tak, że właśnie to odkrywanie talentów, że my w dzieciństwie nakładamy pewne maski na siebie, nie? Że, że jakby dostosowujemy się, tak, tak.
Dostosowujemy się trochę do otoczenia, do wymagań, oczekiwań.
I wtedy trochę jest taki, taki jest, żyjemy w takim trochę fałszu, nie? W takim ja fałszywym, też to się tak fachowo nazywa, ja fałszywym, które gdzieś tam w pewnym momencie trzeba, trzeba rozbić i trzeba poszukać swojej prawdziwej natury, swojego prawdziwego ja, tym, kim naprawdę jestem.
Mhm.
I właśnie odkrywając siebie, odkryjemy te talenty, ale to bywa bolesne, bo ta maska nas chroni.
Mhm. Tak, tak.
A jak ją rozbijemy...
To jest demaskowanie, to jest odkrycie czegoś, co podlega ocenie.
Yy... Mhm.
I myślę, że ta obawa niejednokrotnie nie dotyczy samego talentu, tylko reakcji na niego.
Mhm. Tak.
Nie?
Mhm.
Jak ktoś zareaguje, kto mnie znał do tej pory inną, a chciałabym coś zapro- zaproponować, zaprezentować, co będzie ocenione.
Mhm.
I wtedy to też jest taki lęk, co ja zrobię z tą oceną. Bo mogę ją przyjąć za prawdę i żyć nadal w kłamstwie <laughs> i być z powrotem wycofaną, bo się wystraszyłam, że komuś się nie spodobało.
Mhm.
Albo mogę przyjąć, że o, co człowiek, to inna opinia. Masz prawo coś przyjąć, odrzucić, lubić, nie lubić.
Mhm.
O pewnych tematach dotyczących gestów, smaków się nie rozmawia, bo to jest takie savoir-vivre przyjęcia drugiej osoby, że może coś Ci nie smakować, to jest normalne. I myślę, że ta obawa pierwsza, bo potem człowiek się już przyzwyczaja, hamuje wiele kobiet.
Tak, no. <laughs> Tak. Mhm. Tak, to pierw, mm, zwłaszcza jak jeszcze y, mamy takie środowisko, gdzie ludzie już nas znają od wielu, wielu lat, czasami od dziecka i y, czasami takie wyjście z czymś nowym, odkrycie siebie może być dla nich takim szokiem i może być nawet tak negatywnie przyjęte, ale y, ja sama ze swojej perspektywy mogę powiedzieć już wie-, po wielu latach, gdzie zaczęłam robić coś nowego, coś takiego ym, na początku może dziwnego dla ludzi, którzy mnie znali od lat, yy, bo w ogóle zmieniłam swój zawód z bycia matematykiem, nauczycielem matematyki na stylistkę, wizażystkę, co spotkało się też z takim yy, przyjęciem trochę <clears throat> wykształcona, <laughs> a jakieś <laughs> dokładnie.
<laughs> Zajmuję się jakimiś kredkami.
I, yy, i to było trudne, ale z perspektywy lat widzę, że ludzie się po prostu przyzwyczajają i rodzina, znajomi przyzwyczajają się do twojego nowego ja, że tak powiem, a ty a ty czujesz się spełniona i szczęśliwa.
Mhm.
Tylko faktycznie trzeba zrobić ten pierwszy krok, nie? Trzeba mieć odwagę wyjść, no bo yy, no jak nie zrobisz tego pierwszego kroku, to nie pójdziesz dalej, tak? A odkrywanie siebie, odkrywanie swoich talentów następuje właśnie małymi kroczkami. Zrobisz jeden kroczek i wtedy pokaże ci się coś kolejnego.
Mhm.
Robisz tak jak dochodzenie do zakrętu i dopiero za tym zakrętem widzimy, co jest dalej, nie?
Mhm. Tak.
Więc robimy małe kroczki, a otwierają się kolejne przestrzenie, kolejne rzeczy, które zauważamy, ale trzeba ten pierwszy krok zrobić. Jak będę stała w miejscu, no to do niczego nie dojdę, nie?
Mhm. Tak. I potem <clears throat> budzi się takie wewnętrzne pytanie, czy ja żyję życiem swoim, czy żyję życiem innych, a może tylko dla innych, a może jestem tylko po to, żeby urodzić, wychować, nakarmić i koniec?
Mhm.
No nie. Samo macierzyństwo naprawdę nie jest warunkiem spełnienia. Samo małżeństwo również. Warunkiem spełnienia jest dojście do takiego pierwotnego zamysłu Bożego, jak, jakie Pan miał na początku, stwarzając mnie w zamyśle, i realizowanie tego, gdzie taki mój kształt, można powiedzieć, tak? Że ja mam jakiś kształt i czasem przypomina mi się taki domek z plastiku, który dla dzieci jako zabawka ma w, na dachu takie różne kształty i trzeba dopasować, prawda? Zabawkę i wrzucić.
Tak, tak, tak. Mhm.
<laughs> I czasem właśnie to dopasowanie jakby kształtu do, do, czy, czy stroju takiego bycia do, do tego, jakim ja jestem naprawdę, wymaga prób i błędów, <laughs> aż się człowiek nauczy.
Mhm.
I wtedy na pytanie, a co ty lubisz jeść? A jak lubisz odpoczywać? A jaką lubisz herbatę? A, a jakie lubisz kolory?
Mhm.
A jaką lubisz muzykę? A jaki lubisz taniec? A jaki lubisz kwiatek? Wszędzie będziesz znała odpowiedzi. Bo takie szczegóły, one są dla ciebie też pewną informacją. Czy ty w ogóle siebie znasz?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Nie? <laughs> Jak ja słyszę takie odpowiedzi, no nie wiem, a wszystko mi jedno, to mam wrażenie, że ta osoba jeszcze nie jest sobą.
Mhm. Mhm.
Ona jeszcze nie weszła po prostu do tego swojego kształtu. Ona gdzieś jest z boku i ciągle obserwuje to swoje życie, ale przecież czas mija.
No, dokładnie. I jeszcze tak mi się skojarzyło, że jeżeli teraz jeszcze masz problem z powiedzeniem, co lubię, co mnie zachwyca, co, jaki kolor lubię i tak dalej, to przypomnij sobie, co lubiłaś w dzieciństwie. Dla mnie to było taką też drogą do odkrywania swoich talentów przez przyjrzenie się swo- swojemu dzieciństwu, takiemu najlepiej najwcześniejszemu, bo im później, tym bardziej jesteśmy, tak jak mówiłam, w tych maskach.
Tak. Poddane już ocenie, tak?
Tak, tak, ale tym, co cię wtedy zachwycało, co cię pociągało, co lubiłaś, jakie smaki, jakie kolory, Co cię ożywiało, kiedy potrafiłaś się tak bawić, że zapominałaś o całym świecie.
Mhm. Na całym świecie.
No i wtedy jak odkryjemy to, to powoli możemy odkryć to właśnie, co teraz, bo to najczęściej gdzieś to, to było w nas wtedy jeszcze nie ukryte, tak?
<laughs>
A teraz jest już ukryte.
Mhm.
I, ale to coś pokazuje o nas i jak dojdziemy do tego dzieciństwa, to często odkryjemy to, co jest teraz. Więc ja mam takie zadanie, na modlitwie idź i wreszcie zapytaj Pana Boga, kim ja właściwie jestem, co ja mam robić, co mnie wyposażyłeś, co Ty mi tam w sercu włożyłeś, tak?
Mhm.
Możesz nie dostać odpowiedzi od razu na tej modlitwie, ale Pan Bóg działa przez książki, przez ludzi, tak jak Beatka mówiła, ludzie Ci to mówią, tylko Ty tego czasami nie chcesz słuchać.
Mhm. Tak, tak. Że na przykład, jejkuś, jak ty y, fajnie bawisz się z dziećmi.
No, mhm.
Nie? A ty nawet nie zauważyłaś, no przecież zwyczajnie, no niezwyczajnie, inaczej niż ja, <laughs> bo jesteś kreatywna, może coś wymyślasz.
No, no, ja. Mhm.
Albo jak ty fajnie myślisz, nie? Jakie masz fajne połączenie jakichś takich em, e, faktów, może analitycznie, może logicznie, a może abstrakcyjnie. E, to wszystko nazwała psychologia po iluś tysiącach, tysiącach lat życia. Nie, że, że obecne nauki są tylko nazwaniem czegoś, co istniało od wieków. I bardzo mi się spodobało to, co mówiłaś o dzieciństwie.
Mhm.
Jakoś obudziło się we mnie taki obraz mnie, Beaty, która na każdym zdjęciu jest przebrana. <laughs> Mam albo coś na głowie, albo jakiś koc jako, jako płaszcz, albo mam jakieś y, nie swoje buty.
A. <laughs>
Y, I ogólnie nie ma zdjęcia, jestem normalnie ubrana, jak taka dziewczynka z podstawówki, tylko wszędzie jest jakaś kreacja.
Tak.
I wiecie, w liceum, kiedy miałam taką myśl, aby wybrać się do wyższej szkoły aktorskiej, teatralno-aktorskiej do Krakowa, zabrakło mi osoby, która powie, słuchaj, tak, zobacz na swoją przeszłość, ile spektakli, kółko teatralne, ile wystąpień w takim konkursie jednego aktora czy recytatorskich, to jest to. A usłyszałam, no nie, tam nie będzie pieniędzy, tam nie utrzymasz rodziny, więc poszłam na polonistykę, bo stwierdziłam, że do tej pory to ja się bawiłam, a teraz trzeba zacząć żyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I po latach wracam, zakładam firmę muzyczną, eventową, gdzie mogę się przebierać, <laughs> gdzie może, mogę się kreować, prowadzić bale, ale to było na początku. I ja uwierzyłam w coś, co nie było prawdą o mnie.
Mhm.
Tylko nigdy nie jest za późno, żeby y, odrzucić tą opinię.
Tak, bo to też, y, dokładnie, bo to też nie chcemy, y, to co mówiłam, że masz czterdzieści pięćdziesiąt lat, ale jeżeli nawet <laughs> dalej nie wiesz, jakie masz talenty, to najwyższy czas ich poszukać i nigdy nie jest za późno, tak?
Mhm.
Dla Pana Boga nie jest za późno. Mojżesza powołał w wieku czterdziestu lat, a chyba w wieku osiemdziesięciu dopiero wysz, wysz, wyruszył.
Tak, tak, tak.
Także no nie ma, nie, nie ma za późno, ale podejmij to już dzisiaj, tak?
Za późno, nie istnieje taka <laughs> granica. Mhm.
Że, żebyś tego nie odwlekała ze strachu, bo, no bo mamy jedno życie tu na ziemi i, i szkoda by je tak przeżyć, że później gdzieś w perspektywie pomyśleć, że w sumie to nie zrealizowałam siebie, nie?
Mhm. Tak.
Nie, no.
A świat tylko czeka, dlatego że masz coś, tak jak Asia pięknie powiedziałaś o misji, że Twoją misję nikt nie podejmie.
Mhm.
Ona jest jedna dana Tobie i świat czeka na ubogacenie przez Ciebie, przez Twoją osobę, przez to, co wniesiesz, wymyślisz, przez to, co właśnie już masz gdzieś, tak jak w tej szafie ukryty skarb, czasem się jakichś takich listów, prawda, czy pamiątek z dzieciństwa szuka, to to jest, tylko troszeczkę trzeba otworzyć, przewietrzyć i mam nadzieję, że to będzie dzisiaj inspiracja tym naszym takim poruszeniem, bo zobaczcie, jakie my jesteśmy ożywione, bo my wyszłyśmy z roli.
Mhm.
Nie jesteśmy tu jako mamy, żony, jako te, które mają mnóstwo zadań zwołanych, związanych z powołaniem, tylko jesteśmy w tym momencie w sobie. My mówimy przez, przez to poruszenie, które sprawia, że nam się chce ciągle coś wymyślać, tworzyć zgodnego z powołaniem. I to nie męczy, mimo że fizycznie jesteśmy zmęczone.
Tak, jest męczące. Tak, ale to jest też ważne, je, że to, co kochasz, to, co, to, co ci da, to, co jest twoją pasją, daje ci radość i mimo fizycznego zmęczenia to nie męczy w taki sposób, że nie czujesz się taka zmaltretowana potem.
Mhm.
Jak idziesz do pracy codziennie osiem godzin i to nie jest twoja pasja, tylko to jest taki twój zawód, wyuczony sposób zarabiania pieniędzy, to jesteś po prostu nieraz tak wycięta, tak masz wszystkiego dość, pojawia się zniechęcenie.
Mhm.
A to jest w momencie, gdy dojdziesz do tego i zaczniesz robić to, co kochasz, to, co jest twoje, to mimo zmęczenia fizycznego, że cię będą te plecy bolały, tak jak ja maluję czasem kobiety, to nie mo- czy robię im analizę i schylam się, bolą mnie plecy, wracam do domu, kładę się, ale mój mąż mówi, widać, że byłaś w pracy, bo jesteś taka radosna, nie?
Tak. O, tak, tak jak ja o szóstej rano kończymy wesele, a ja mówię do męża, no puść mi teraz mój ulubiony przebój, nie?
No.
Czy tam Stachurskiego z moich lat młodości, to teraz ja wyjdę na parkiet. I on mówi, wow, ty rzeczywiście to kochasz. <laughs> Także dzisiaj pasja i poszukiwanie życia, które bierze się z tego skarbu, jakim jest talent.
Dobrze. Dokładnie. Która jest w tobie. Mhm. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.